Poczet. Stój. W lewo. Zwrot. Na ramię. Broń. Prezentuj broń.
Szanowni Państwo, witam na uroczystej zbiórce Podkarpackiej Policji z okazji wprowadzenia inspektora Krzysztofa Pobuty na stanowisko Komendanta Wojewódzkiego Policji.
Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji, Warszawa, dnia 11 stycznia 2016 roku. Decyzja nr 10/16. Na podstawie artykułu 6b ustęp 1 ustawy z dnia 6 kwietnia 1990 roku o Policji, po uzyskaniu opinii wojewody podkarpackiego, niżej wymienionego oficera Policji, inspektor Krzysztof Pobuta, syn Adama, z dniem 12 stycznia 2016 roku powołuję na stanowisko Komendanta Wojewódzkiego Policji w Rzeszowie. Decyzji niniejszej na podstawie artykułu 108 Kodeksu Postępowania Administracyjnego nadaję rygor natychmiastowej wykonalności.
Panie Komendancie Główny Policji, inspektor Krzysztof Pobuta melduje objęcie urzędu Komendanta Wojewódzkiego Policji w Rzeszowie.
Dziękuję bardzo. Gratuluję. Ściślejszy kierownik.
Na ramię. Broń. Do nogi. Broń.
Panie, panowie oficerowie.
O zabranie głosu proszę Komendanta Głównego Policji, pana inspektora Zbigniewa Maja.
Panie Wojewodo, księże kapelanie, drodzy związkowcy, panie, panowie policjanci, pracownicy policji garnizonu podkarpackiego. Dziś jest dzień szczególny, dzień ważny dla garnizonu, jest to święto garnizonu. Dzisiaj mamy tak naprawdę ingres nowego komendanta wojewódzkiego policji. To wielkie słowo, ale wielka uroczystość. Panie komendancie, szczerze gratuluję. Oczekuję realizacji zadań. Tak jak powiedziałem, garnizon pracuje dobrze i myślę, że pan komendant przez swoją innowacyjność, profesjonalizm tchnie nowego ducha, a wy staniecie się jeszcze lepszą jednostką niż do tej pory i będziecie w 100% realizować założenia policjanta Rzeczpospolitej służącemu społeczeństwu. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę pana inspektora doktora Krzysztofa Pobutę, komendanta Wojewódzkiego Policji w Rzeszowie.
Stanowisko Komendanta Wojewódzkiego Policji to wielki honor, wielki zaszczyt, wielka odpowiedzialność. Odpowiedzialność nie tylko za siebie, za swoje decyzje, bo to jest oczywiste, ale odpowiedzialność również za policjantów i za pracowników policji. I myślę, że tej odpowiedzialności nigdy mi nie braknie, ale też i odpowiedzialność za bezpieczeństwo mieszkańców Podkarpacia. I myślę, że jestem przekonany, że zrobię wszystko, aby te wskaźniki, o których mówił pan komendant główny, nie były gorsze, a były lepsze.
Dziękuję. O zabranie głosu proszę panią doktor Ewę Leniart, wojewodę podkarpackiego.
Panie Komendancie Główny, Panowie Komendanci, Księże Kapelanie, drodzy funkcjonariusze Garnizonu Rzeszowskiego Policji. Szanowni Państwo, zawsze jest tak, że przychodzi moment podziękowania i tak czynimy w stosunku do poprzedniego komendanta, któremu za jego pracę w tym garnizonie bardzo dziękujemy. Dziękujemy Państwu za zaangażowanie, którego widomym efektem jest zaufanie, jakim darzy Państwa społeczeństwo. Jest to także moment ważny, bo moment dowodził być od dnia dzisiejszego pan komendant Krzysztof Pobuta. Bardzo Państwa proszę o to, aby tak jak komendant wojewódzki zachęcał Państwa do ciężkiej pracy, byście Państwo to wyzwanie podjęli.
Panie Komendancie, w imieniu kadry kierowniczej, w imieniu komendantów miejskich, powiatowych, w imieniu naczelników, dowódców, policjantów i pracowników policji pragnę panu komendantowi pogratulować tej nominacji.
Dziękuję bardzo. Dowódcę uroczystości proszę o wydanie komendy.